Siemanko, ja jestem Aigewronx, witajcie w Minecrafcie, tak. Tak, jest nowy świat, ponieważ mam nowy komputer i o wiele lepiej to wszystko chodzi. Tylko nie wiem czemu. Dobra, never mind. Pyk. Zacznijmy od zebrania jakiegoś drewna. No, nowy świat, więc możecie dawać pomysły, co mógłbym zbudować, czy coś, co zrobić w następnym odcinku, bo mi to będzie bardzo pomagało w robieniu nowych odcinków, bądź też live'ów, bo live'y też będą. Jeszcze live'y są cały czas, streamy. Będą albo na Twitchu, albo też na YouTubie, bo <laughs> jeszcze zdecydować się nie mogę, na której platformie jest lepiej. Twitch jest w linku w opisie, zaobserwujcie. Tak samo jest Discord w opisie. Znaczy, nie w linku poniżej, w opisie wszystko jest. Jest Discord, jest Twitch, jest wszystko tak naprawdę. Wszystko, co powinniście wiedzieć. Więc dobra, trochę tego drewna. Nie drewno, tylko tego kwiatka wywal. I co beczysz? Chodź tu! Jest. Dobra. Jest już jakieś jedzonko, ale to nadal za mało. Świnki tam są. Tam też są świnki. Czekaj, to się w ogóle nagrywa? Chwila. Subskrybujcie, łapkujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Jeszcze trochę drewna zbiorę, bo za dużo drewna to wiecie. No, mało, dobra, dobra, dobra. Drewno, drewno. Drewno, drewnem. A, dobra, wszystko przerób. Dobra, robimy jakiś podstawowy kiful. I to jest świat, na którym chciałbym spróbować zrobić wszystkie advancementy.
Ale advancementy i challenge ogółem. Idź ode mnie, świnio. Dobra, stone'a jakiegoś zbiorę sobie trochę. Trzeba będzie... Jesteśmy na wersji 1.17, więc tutaj też będzie można. Sorry, jak braci słuchać w tle, ponieważ się bawią na korytarzu, a korytarz jest naprawdę mam blisko do wejścia, a jeszcze nie mam pianek, będę zamawiał dopiero, jak będę miał pieniążki. Na pianki się załatwi, jeszcze RAM będę musiał dokupić troszkę. No, nie ukrywam, że 8 giga w tych czasach to jest trochę mało. Nie wiem, czemu nie skaczę powyżej 70. Dobra, dam unlimited, zobaczymy, jak to będzie. No, teraz to w ogóle nie skaczę. Czekaj, ja mam VSynca włączonego. A, zaraz będę musiał sprawdzić ten Nvidia, bo zawsze miałem ponad 120 FPS-ów. I mi się VSync włączył. I max 60 FPS-ów. Węgiel. Dobra, zaraz sprawdzę. Jakiś węgiel też mam. Nice. Jakieś żelazko by się przydało. Żelastwo. No i mówisz i masz. Proszę bardzo. O, koper. Nie wiem, na co mi mieć, ale wezmę. Bo czemu nie mieć nowy bloczek? Raw copper. Surowa miedź, nice, dobra. O, więcej rzeczów. Axolotle są. O, będą axolotle. Nice. W ogóle. Dobra, widzowie. Trzeba tu pokopać. Co było? Takie randomowe przedmioty mam na tym pasku. Weź mi to wywal. No, kurwa, VSync mi się włączył na Nvidia, muszę zaraz to naprawić. Dobra.
Piecyk. Pyk, pyk. Zjeść to trzeba. Szybki kurczak HDD. Tak. Dobra, żeby mieć na później, ja tam widzę owce. Żebym się wkurzył, jakby to były... Pyk! Pyk! I idziemy do piecyka tam. Dobra, na łóżko przynajmniej już mam. No to mi oddaj, to wywal. Za bardzo się mylę. A, dobra, przerób mi tego Irona. To zrobię od razu sobie jakieś lepsze itemy. To nie będzie już problemu. Łóżko na wszelki. Pierwsza noc, trzeba będzie przetrwać. Okej, pyk, pyk, pyk. Jakoś to pokładę, żeby to ładnie wyglądało. Mieczyk na pierwszy, kilof na drugie, siekier na trzecie. Jedzenie tu, crafting i tu będzie, dobra. Okej, w ogóle ten kilof, ten... To mogę wywalić. Przecież ja to wywaliłem. Ciemno. Dobra, na kilof będzie. Jakąś zbrojkę też trzeba będzie sobie zrobić. Nie wiem, speedrunuję Minecrafta, co ja normalny. Dobra, pyk, pyk. Dobra, to też mogę <laughs> wywalić. Niepotrzebnie robiłem. Tak szczerze. Czy ja serio wywaliłem? To mogę wywalić. Tarcz trzeba będzie zrobić. Pyk. Pyk, tarcza. I pyk, mieczor. No już prawie cały żelazny jestem. Bo to jest jakiś część zbroi. Na co mi wystarczy 6 sztabek. Dobra, walić to. Dobra, let's go. Trzcina, dobra.
Dobra. Dobra. Pierwsza noc się zbliża. Dobra. No, dobra. Dobra. Mi się wydaje, że to na tyle z tego odcinka. Dużo dzisiaj zrobiłem. A, taki zapewne taki trochę nudnawy film, ale mi się dobrze gra. W końcu. Najnowsza wersja. A nie. Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Ja jestem Aigewronx. Subskrybujcie, łapkujcie. W karcie, w opisie macie, pamiętajcie, Twitcha, Discorda, wbijajcie. Bo nasz Discord tak trochę umarł. Dobra, to ja jeszcze z wami się żegnam. Cześć i na razie.